Mieliśmy w ubiegłym tygodniu warsztaty chóralne pod tytułem Śpiew to zdrowie. Chciałem moim chórzystom i zespołowi Szalom przybliżyć zagadnienia właśnie z emisji głosu i higieny głosu, czyli emisja głosu to taka dziedzina, która odpowiada za proces wydobywania tego głosu i wysyłanie go na zewnątrz w poprawny sposób. Higiena głosu, no właśnie, zazwyczaj nam się kojarzy z higieną osobistą, tak, z czystością. Higiena głosu są to jednak określone praktyki, które wykonuje się, by głos funkcjonował prawidłowo. Czyli te wszystkie praktyki, które robimy, żeby pomóc swojemu głosowi, tak? Jest wiele zawodów, które no, są narażone na uszczerbek naszego gardła, na przykład nauczyciel, tak? Bo cały czas mówimy, muzyk, tak? Chórzysta, jest wiele zawodów, dlatego chciałbym dzisiaj Państwu tak pokrótce przybliżyć emisję głosu i higienę głosu. Zacznę od tej pierwszej, od emisji głosu. Tutaj mamy takie cztery podpunkty. Oddychanie, fonacja, rezonans i artykulacja. Zacznę od oddychania, ponieważ to jest najprostsze do wytłumaczenia. No i oddychanie. Oddychanie dzielimy na dwa rodzaje. Na oddychanie statyczne, czyli takie, które po prostu nam towarzyszy w życiu codziennym, tak? Jednak w śpiewie dążymy do oddechu dynamicznego, czyli jest to szybki oddech, na pewno nie przez nos, tak jak na przykład oddychamy w ciągu dnia, w którym zaangażujemy nasze mięśnie brzucha, szczególnie przeponę. I to jest taki oddech, przy którym nie unoszą nam się ramiona. Wiadomo, oddychamy płucami, ale ten oddech dynamiczny staramy się przepchnąć go tam dalej do brzucha, żeby nam się bardziej brzuch chodził razem z przeponą niż właśnie ramiona. I teraz tak, jedyny prawidłowy oddech, jedyny prawidłowy tor oddechowy to oddech żebrowo-przeponowo-brzuszny, czyli kiedy przy oddechu, wiem, trudne, trudne wyrazy, <laughs> ale już tłumaczę. Tor oddechowy żebrowo-przeponowy-brzuszny, ponieważ przepona jest przyczepiona zarówno jak i do żeber, jak i do miednicy. No i podczas oddychania ta przepona nam się rozszerza, żebra nam się rozszerzają. Sami możemy to sprawdzić, kładąc rękę z tyłu, kiedy się troszeczkę pochylimy, weźmiemy wdech, te żebra nam się rozchodzą. I to jest prawidłowy oddech, kiedy przy wdechu nie podnoszą nam się ramiona, oczywiście mówię o śpiewaniu, kiedy nie podnoszą nam się ramiona, a właśnie żebra się rozszerzają, przepona pracuje i ten brzuszek nam troszeczkę robi się większy. Przejdę teraz do fonacji, czyli fonacja odpowiada za powstanie już jeszcze nie dźwięku, a dopiero szmeru krtaniowego.
Wszystko dzieje się w krtani, gdzie są fałdy głosowe. Wiele osób też mówi, że są to struny głosowe. Ale moja pani profesor szybko wybiła mi to z głowy, mówiąc, że struny to ma gitara, człowiek ma fałdy głosowe. To są po prostu też mięśnie, tak, które pracują i kiedy wydychamy powietrze, wprawiamy je w ruch i powstaje szmer gardłowy. I dopiero rezonans, czyli kolejny punkt, wszystkie nasze rezonatory, czyli zatoki, jama ustna, jama nosowa, gardło, tchawica, płuca. Człowiek jest wielkim pudłem rezonansowym. I dopiero kiedy ten szmer wpada w drgania, w rezonans, powstaje dźwięk. I potem ten dźwięk możemy przekształcić właśnie przez artykulację, czyli przez ostatni punkt, w którym możemy zaangażować mięśnie języka, podniebienie górne, podniebienie miękkie, twarde i wtedy powstają już wyrazy, z tego dźwięku powstają już konkretne wyrazy, słowa i śpiew. Więc emisja głosu tak naprawdę to są te cztery podpunkty, które trzeba wykonać w sposób prawidłowy, czyli oddech, fonacja, rezonans i na koniec artykulacja. I to się wszystko przekłada na emisję głosu, na to, jak mówimy, na to, jak śpiewamy. Przejdę teraz do higieny głosu, czyli jak dbać o głos, szkodliwe nawyki i pozytywny wpływ śpiewu na zdrowie. Przede wszystkim należy pamiętać o miękkim zapoczątkowaniu zdania. Nie podwyższaj głosu, mów zachowując naturalną wysokość głosu. Pamiętaj o przerwach na oddech, nie staraj się wszystkiego powiedzieć na jednym tchu. Pamiętaj, żeby nie mówić na wdechu, a jedynie na wydechu. Robiąc głębsze oddechy, uruchom przeponę, naucz się prawidłowej techniki oddechowej. Podczas mówienia wykorzystuj swoje mięśnie artykulacyjne, otwieraj usta, nie mów z zaciśniętymi wargami. Dbaj o mięśnie ramion, szyi, krtani, klatki piersiowej, by były rozluźnione, a nie napięte. Zrób sobie małą przerwę i rozgrzej swoją krtań przed jakimś dłuższym wystąpieniem. O czym warto pamiętać? Często, gdy jesteśmy chorzy, właśnie kaszlemy i właśnie spróbujmy zamiast tego, wiem, że to nie zawsze jest możliwe, ale przełknąć ślinę, popijać wodę albo kasłać po cichu. To wtedy mniej obciąża nasze struny głosowe, fałdy głosowe. Uwaga, odwodnienie organizmu ma bardzo niekorzystny wpływ również na głos. Pij przynajmniej 8 szklanek napojów bezkofeinowych, bezalkoholowych i niegazowanych dziennie. Jeśli nie czujesz pragnienia, pij z rozsądku. Tutaj do tych alkoholowych mógłbym powiedzieć, że pij z rozsądkiem.
Popijaj wodę podczas mówienia. Utrzymuj odpowiednią wilgotność powietrza, stosuj nawilżacze powietrza w pomieszczeniu, w którym śpisz, przebywasz i mówisz. I teraz uwaga, szkodliwe nawyki. Twardy atak głosowy, zaczynanie wypowiedzi w sposób gwałtowny z napięciem, mówienie z użyciem nienaturalnej wysokości głosu, na przykład niższym głosem. Jak mężczyźni chcą się często popisać, cześć, jak tam, tak? Obniżają nienaturalnie, co też wpływa na napięcia różne. Mówienie na resztkach powietrza, napinanie mięśni szyi, górnej części klatki piersiowej lub ramion, mówienie podczas wykonywania intensywnych ćwiczeń fizycznych. I teraz też mam taką ciekawostkę, że jeśli jesteśmy chorzy, często boli nas gardło, to mówimy szeptem. Myślimy, no bo wtedy mniej boli nas to gardło, tak? Mówimy szeptem. Tutaj lekarze zalecają, żeby mówić pełnym głosem, ale po cichu. Żeby jednak nie używać szeptu, ponieważ szept jeszcze bardziej naraża nasze fałdy głosowe, ponieważ wtedy tam są straszne napięcia i to gardło w ogóle nie ma odpoczynku. Więc jeśli jesteśmy chorzy, boli nas gardło, starajmy się mówić po cichu, ale pełnym głosem, nie szeptem. I ostatni punkt. Pozytywny wpływ śpiewu na zdrowie. Poprawia nastrój. Śpiew według wielu naukowców naturalnie polepsza stan psychiczny, łagodzi lęki i wyzwala naturalną radość. Pozytywnie wpływa na pamięć. Śpiewanie usprawnia pamięć roboczą i poprawia przebieg procesów poznawczych. Poprawia zdrowie. Zadziwiające jest to, że śpiew jest aktywnością fizyczną, która pozwala spalić niemal tyle samo kalorii, co długi spacer. Śpiew zmusza nas do zachowania właściwej postawy ciała, która jest nieodzowna podczas śpiewania. Dotlenia organizm. W śpiewie najistotniejszy jest oddech. Dzięki ćwiczeniom zmniejsza się ilość powietrza zalegającego w płucach, natomiast zwiększa ilość powietrza wymienianego. Zmniejsza poziom stresu, chociaż tutaj bym polemizował z tym, ponieważ na próbach nie wiem, czy jest tak bezstresowo. <laughs> Śpiew uspokaja, działa kojąco na skołatane nerwy, obniża ryzyko poważnych chorób. Śpiew korzystnie wpływa na ciśnienie tętnicze oraz pracę serca, w tym samym oddala od nas wizję zawału serca. Opóźnia procesy starzenia. Głośne śpiewanie umożliwia ćwiczenie i wzmacnianie mięśni mimicznych twarzy, a także uelastycznia włókna kolagenowe. Wpływa na dobry sen. Wiadomo, że po całym dniu ciężkiego śpiewania, na przykład na Akademii Muzycznej często mam na przykład 5 godzin śpiewu dziennie, 6. To po takim wysiłku uwierzcie, że sen jest bardzo Bardzo dobry, bardzo dobrze to wpływa na sen. I pomaga walczyć z samotnością. To jest chyba też bardzo ważny punkt. Śpiew jest zajęciem, któremu często towarzyszą ludzie. Śpiewa się z kimś lub dla kogoś. Wielu seniorów śpiewa w chórach lub klubach seniora, co sprzyja integracji senioralnej. Może to pomysł dla ciebie? Zapraszamy do chóru Arce Cantores, zapraszamy do różnych grup muzycznych i dbajcie o swój głos. Dziękuję bardzo.